Na górze widnieje namalowany herb prymasa Polski, tak zobaczymy symbolikę głowy świętego Jana Chrzciciela na misie mającej też symbolizować kapitułę warszawską. W herbie zobaczymy jeszcze na dole kotwicę, powyżej gwiazdę, a nad nią serce. Tak też odwołuje się to do trzech cnót: nadziei, wiary i miłości. Zobaczymy też jeszcze po prawej stronie trzy lilie, oznaczające symbol kapituły gnieźnieńskiej. Na dole widnieje motto zawołania biskupiego. Da mini anima carte tolle, co znaczy daj mi duszę, resztę zabierz. Sam herb odwołuje się do zakonu salezjańskiego i świętego Jana Bosko. Poniżej herbu możemy przeczytać tekst: Ordynariusz Archidiecezji Warszawskiej, Jego Eminencja August Hlond, Świętego Rzymskiego Kościoła kardynał prezbiter tytułu Najświętszej Marii do Pace ze Zgromadzenia Świętego Franciszka Salezego, ze zmiłowania Bożego i łaski Stolicy Apostolskiej, arcybiskup Gnieźnieński i Warszawski, prymas Polski, legat urodzony, metropolita prowincji gnieźnieńskiej, metropolita prowincji warszawskiej, doktor filozofii, protektor główny Archikonfraterni Literackiej. Z radosnym błogosławieństwem dla Warszawskiej Archikonfraterni Literackiej i jej braci, legat kardynał Hlond. Warszawa dnia dziesiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku.